ósmego października to wielkie święto marki Libra Lure, bo spotykamy się w fajnym towarzystwie, by sportowo rywalizować na ranczu nad stawem w miejscowości Jeruzal, ale przede wszystkim, żeby spotkać się i miło spędzić czas. Ponad sześćdziesięciu zawodników walczyło dziś o ten wymarzony puchar, ale zacznijmy od początku.
Haczyki mają być fabrycznie bezzadziorowe, nie zagięte zadziory, nie spilowane.
Te ryby trzeba dość szybko holować, nie można im popuszczać, bo dwudziestominutowa tura bardzo szybko mija. Jest to naprawdę, mi się wydawało dwadzieścia minut niby długo, ale jest to ułamek sekundy po prostu, raz, dwa i, i, i już jest koniec tury, jest sygnał.
Została minuta.
Jeruzal. Właściciel łowiska, bardzo porządna osoba, która staje na wysokości zadania. Łowisko przygotowane jest doskonale, jak zresztą zobaczycie w materiale filmowym. Jest zrobiony dookoła pomost, łowisko jest równe, nie ma zastoisk ryb, gdzie te ryby mogłyby zaparkować w cudzysłowie i po prostu odsunąć się od zawodników. Także zawody podczas dziewięciu tur cały czas są łowione ryby. W zawodach wyje-, wyjdzie z wody, myślę, dwa tysiące ryb. W dniu dzisiejszym to jest bardzo duża ilość, jeżeli chodzi o ilość zawodników, bo ilość zawodników jest około sześćdziesięciu paru osób. Także zarybione łowisko, porządne łowisko, właściciel, wszystko na najwyższym poziomie.
Cztery. Ubok. Chyba. Po cztery. Gramy dalej.
A wiesz, ile ryb mam? Ponad trzydzieści ryb już.
Pięć, siedem i sześć. trzynaście, osiemnaście.
Gro ludzi bardzo dużo z całej Polski, z różnych zakątków, e, którzy przyjeżdżają tutaj sześćset, pięćset kilometrów nawet, e, spod zachodniej granicy. Jesteśmy tutaj kawałek za Warszawą na wschodzie. Świetna zabawa, bardzo dobrze przygotowane łowisko. Organizacja chyba w tym momencie w Polsce nie było tak dobrze zorganizowanych jeszcze zawodów jak Libra Cup. I mam nadzieję, że poprzeczka jest po prostu bardzo wysoko zawieszona. No, dobra zabawa, głównie dobra zabawa i fan z łowienia.
W metodzie Trout Area, tak jak już kiedyś wspominałem tutaj w programie, bardzo dużą rolę grają niuanse. Na przykład trzy milimetrowe obciążenie, a kolega obok ma trzy i pół. Na to samo będziemy łowić. On będzie łowić, ja nie będę mieć ani dotknięcia. Także tutaj naprawdę wszystko robi bardzo dużą różnicę i trzeba się w bardzo szybkim tempie dostosowywać. Dlatego każdy z zawodników, tak jak tutaj widzieliście, ma po kilka wędzisk. Jest to przeważnie minimum cztery, niektórzy mają nawet osiem tych wędzisk. Jeżeli coś się na przykład nam zepsuje, popląta albo ryba nam urwie, to nawet nie ma czasu, żeby to wiązać. Po prostu bierzemy kij, kolejny kij ze stojaka i dalej łowimy.
Bardzo dużo też łowię klasycznie pstrągi na rzekach i tym się głównie pałam. E, Trout Area rywalizacja. Zawsze e, część ludzi lubi po prostu sobie porywalizować, brać udział w zawodach i tak, tutaj chodzi tylko i wyłącznie praktycznie o rywalizację. Prywatnie na pewno też fajny sport, żeby przyjechać z rodziną, zrobić sobie tutaj gdzieś grilla, ty możesz sobie połowić, dziecko może z tobą połowić, także po prostu cały czas to, o czym wspomniałeś na początku, czyli po prostu dobrze się bawić.
Ej. Chyba za szybko był zacięty. Ryba. Okej, wypuszczam.
Nie, słabo, słabo.
Jak słabo? Średnio idzie.
Ta średnio.
Średnio idzie. Ale jeszcze mamy trzy tury.
Błędy, błędy własne popełnione.
Jest szansa na zwycięstwo?
Nie, nie. To już nie da.
Czy to wszystko na zwycięstwo? Nie, no bo to byle do ósemki się dostać.
Ale raczej będzie trudno, bo to nawet jak się wygra teraz trzy,
To znaczy Andrzej na pewno się dostanie, jak sędziowie odwrócą tabelę.
Średnio, jedna do przodu, jedna.
Pogoda dopisuje, organizacja bardzo dobra. Fajna adrenalina jak zawsze na Trout Area. Także polecam wszystkim taką zabawę.
Jeżeli e, chce się być dobrym w tych zawodach, trzeba cały czas jednak trenować. Trenować te hole, trenować podbieranie ryby, bo to też jest bardzo ważne, bo ryba często wkładając, jak wkładamy podbierak do wody, to zaczyna bardzo uciekać po prostu i często urywa żyłkę, jeżeli mamy, bądź plecionkę, jeżeli mamy za mocno hamulec. No wszystko ze sobą musi współgrać, żeby to po prostu, żeby zrobić fajny wynik.
Czy dzisiaj podczas zawodów coś Cię zaskoczyło, in plus, in minus?
Mm, można powiedzieć, byłem przygotowany, ale też popełniłem parę błędów. Mi nie pasuje taki boczny wiatr. Nie mam takiej kontroli nad przynętą. Gdyby on wiał prosto na mnie lub w plecy, to mogę zagrać fajnie, ale tu właśnie dużo ryb mi spadło, które decydowały o trzech punktach albo o przegranym. To była właśnie jedna rybka, a ze dwie, trzy po prostu nie wpinałem, miałem zbyt duży łuk, nie byłem w stanie kontrolować tego przez, przez właśnie wiatr.
Łowisko nam dało bardzo dużo ryb. Organizacja na najwyższym poziomie. Ryby brały z początku bardzo intensywnie, po czym z tury na turę brały coraz słabiej. Ja osobiście po pierwszej turze, pierwszą turę łowiłem blachą, później przeszedłem na gumy i do dziewiątej tury łowiłem już tylko i wyłącznie gumami, bo ryby były skute i bardzo delikatnie już brały.
Czy dla Ciebie te zawody to jest przede wszystkim sportowa rywalizacja, czy fajna zabawa i spotkanie ze znajomymi?
To znaczy ja ogólnie lubię zawody, lubię rywalizację, ale przede wszystkim, żeby się spotkać z kolegami, z przyjaciółmi, to podstawa, dobra zabawa, a ryby to kolejny plan.
Bardzo dużo osób uczy się dzięki temu, że może jeden drugiego podglądać, zwłaszcza w finałach. Każdy widzi, jak jest prowadzona przynęta, jaka to jest przynęta, jak obciążona, na jakim sprzętem się łowi. To jest naprawdę ogrom wiedzy, który bardzo dużo osób przyswaja. No i to niestety procentuje potem w następnych zawodach i faworyci, którzy byli wcześniej, nie, niekoniecznie są aktualnie. Ktoś, kto jeszcze ma szansę potrenować sobie, bo wielkość ryb ma ogromne też znaczenie do sprzętu, którego używamy, bo albo porwą, albo wyciągniemy te ryby. No i to jest takie emocjonujące dosyć.
Так, ні, вона не зачепила, вона перекрутила моє. Вона ж не зачеплена в рибу. Вона, за- ну, вона замоталася на.
Nie działało, nie? Się wszystko bardzo szybko zmienia i niby wydaje się ludziom, że to jest zwykły staw z pstrągami, ale wcale tak nie jest. Te ryby bardzo szybko zmieniają swoje zachowania podług pogody, nasłonecznienia wody, czy jest pochmurno, zmieniają partię wody, także to wszystko trzeba cały czas kontrolować. No i wiadomo, no wygrywa ten, który najlepiej się wpasuje.
I chyba to, co najważniejsze w tego typu zawodach, czyli fajna atmosfera.
To się zgadza. Najlepsze jest to spotkać znajomych po długim czasie. W sumie jak jest cykl zawodów, to się spotykamy często nawet i co tydzień, ale ta koleżeńska atmosfera to jest naprawdę super. Nie dość, że w hotelu również czasami <laughs> następuje jakaś tam integracja i tak dalej, ale to jest właśnie część zawodów, to jest coś pięknego.
Yeah. My feeling was in the morning very, very good uh, because um, competitions in Germany are forbidden because we have uh, different uh, rules uh, as uh, uh, other uh, European uh, countries, and competitions uh, uh, we uh,
Od początku zawodów czuję się tutaj naprawdę bardzo dobrze. To dla mnie nowość, bo tego typu zawody w Niemczech są zakazane, ponieważ mamy zupełnie inne zasady ustalone przez naszą organizację.
Nie pozwalają one na sportowe wędkowanie i wypuszczanie ryb.
uh, make because uh, we have organization, the PETA, and then uh, we must uh, pay a lot of uh, money.
To powoduje, że tego typu imprezy nie mogą być u nas po prostu organizowane.
And uh, so I come here to Poland, uh, to my friends.
Dlatego zdecydowałem się przyjechać do Was, do Polski, do moich przyjaciół, gdyż jestem dystrybutorem Libra Lures w Niemczech.
Uh, I'm the distributor uh, from Libra Lures in Germany, and uh, we are very, very positive and uh, a lot of nice, uh, interesting people uh, here, uh, a lot of yeah, uh, um, fishing guys here, very good sports people, yes.
Jestem bardzo miło zaskoczony tym, jak przebiegają zawody. Spotkałem wiele ciekawych osób, jest tu naprawdę sporo doskonałych wędkarzy, których mogę podglądać i uczyć się od najlepszych.
Chyba szachta.
Dla nas zawody są bardzo kluczowe, ponieważ staramy się promować naszą markę na wysokim poziomie, a przede wszystkim spotkać się ze znajomymi z całej Polski, nie tylko z Polski. Stawiamy na dobrą zabawę i robimy co możemy, żeby zawodnicy byli jak najbardziej z nich zadowoleni. Robimy to wszystko tak naprawdę dla zawodników i dla spotkań z przyjaciółmi.
Grzegorz, brawo!
Dzięki, dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Gratuluję. Bardzo dobrze, bardzo ładnie.
Łukasz, dziękuję bardzo za zawody. Dzięki. Dzięki. No co, chłopaki, teraz Myślę, co wszystko skończyły te zawody. No, dziękuję bardzo e, komu firmy Libra Lures za te zawody. Ryby było dobrze, tak bogato. Przepraszam za e, mój polsku, ale e, myślę, co e, to duże, duże, duże wszystkie i duże fajnie zawody. Dziękuję bardzo.
Prawie, prawie dwa tysiące ryb udało się nam złowić i to jest na taką ilość osób jest bardzo dobry wynik. Miejsce piąte zajmuje przypadkowa osoba, która najczęściej jest pięćdziesiąta druga, a dzisiaj poprawił swój wynik. Miał na czołowy. Gratulacje. Gratulacje. Podpisano przynętą, która żadna ryba w finale nie spadnie. Brawo!
Yes, uh, we started uh, for one and a half year with uh, Libra Lures in Germany. Nobody knows the brand Libra Lures in Germany.
Rozpocząłem współpracę z Libra Lures półtora roku temu.
Now we are the number one uh, with uh, Gummi Lures.
Wówczas nikt nie znał tej marki w Niemczech, a teraz jesteśmy numerem jeden, jeżeli chodzi o przynęty gumowe.
In Germany, uh, because we have uh, been uh, the formal fishing people uh, in Germany who makes stand fishing, because uh, they have uh, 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 a lot of different forms uh, from uh, fishing and fishing guys, and a lot of German uh, fishing people goes uh, to the lakes and uh, fish with long rod.
W Niemczech mamy dużą różnorodność odmian wędkarstwa i wędkarzy. Sporo osób decyduje się na ten sport. Wiele też stawia na wędkowanie na jeziorach z brzegu przy użyciu długich wędzisk. W tego typu wędkowaniu Libra Lures nie ma sobie równych i jest prawdziwym killerem. Trudno więc się dziwić rosnącej popularności tych przynęt na rynku niemieckim.
Trzecie miejsce. Medal, pamiątkowy statuetka. A to pierwsze miejsce, zobaczcie, osoba z Wrocławia. Od razu super. Dostaje dyplom. Ostrożnie, bo się wgina, a jeszcze nagrody. Dyplom na dwa tysiące złotych. Kurtka Grafa. Za pierwsze miejsce dostaje Aleksander Mochnacko.
Dziękuję bardzo.
Dodatkowo jeszcze wędeczka. Brawo!
Tak, zależy nam na tym, żebyśmy tworzyli wspólną rodzinę wędkarską. Nie tylko mamy przynęty, które są nasze Libra Lures, ale też są przynęty innych marek. Chcemy, żeby, chcemy żyć z nimi w zgodzie, chcemy sobie pomagać, rozwijać się. Też są inni sponsorzy różnych marek, typu Graf, typu inni, którzy po prostu mm, przy okazji to, że jest y, przynęty, jest tak zwana synergia też innych marek przyjaznych, które też jakby dają cały sprzęt wędkarski. No to właśnie nam zależało, żeby, żeby pokazać, że oprócz przynęty też jest wszystko inne, które, które trzeba łowić. Czyli wędki, czyli, czyli ubrania, różne, różne dodatki wędkarskie. Także tworzymy w tym rodzinę marek, które rozwijają sport Trout Area. Jeśli chodzi o nasze, o nasze, nasze przynęty, naszą markę, to po pierwsze wchodzi nowy katalog na ten rok, dwa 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 trzy, gdzie oprócz przynęt typowo na Trout, Trout Series, gdzie też wchodzą trzy nowe modele w tym roku, też wchodzą nowe przynęty, które nazywamy, uwaga, nazywamy Bass Series. To jest, to jest nasza w tej chwili oferta na ten i przyszły rok. Miejmy nadzieję, że z czasem w przyszłym roku, jak się oczywiście nam uda, to może będziemy mieli też przynęty o nazwie y, Plateau Series. To jest, to jest nasza przyszłość. Ogólnie rzecz biorąc, marka się rozwija. Chcemy wejść nie tylko na przynęty pstrągowe, ale też na przynęty basowe oraz dla drapieżników.
A zaprezentowany w trakcie zawodów katalog nowych przynęt to również swego rodzaju przewodnik i podpowiedź dla wszystkich wędkarzy. Znajdziecie tu informacje nie tylko jak zbroić przynęty Libra Lures, ale również na jakie gatunki ryb możecie je wykorzystywać i jak skomponować wasz zestaw do tego typu wędkowania.